Witaj serdecznie. 10. dzień całego procesu, 7. dzień postu wodnego. Tak jak wczoraj mówiłem, jest kilka wyzwań po drodze. No i na te wyzwania największym pomocnikiem jest wiedza. Wiedza, którą możesz zdobyć, której jest mnóstwo. I dzisiaj zaczynam taki krótki, nie wiem ile to potrwa, nie wiem, w zależności ile znajdę, ile Ci przedstawię, <laughs> ile Ci przedstawię różnych autorów, różne źródła, ale dzisiaj zaczynam od czegoś, co wydaje mi się bardzo solidnym kompendium wiedzy na temat postów, głodówek, dlaczego to robić, jeśli wahasz się, nie wiesz, czy to dla Ciebie, czy nie dla Ciebie, po co to robić, jakie są korzyści, jak to działa. Doskonały kompendium wiedzy. Głodówka lecznicza, pozycja Giennadija Małachowa. Możesz tą książkę kupić za 15-20 zł. Dostępna jest obecnie w sprzedaży. Wiele stron bardzo ciekawej wiedzy. Ta wiedza jest poparta badaniami naukowymi, wiele dowodów, wiele przykładów. Przede wszystkim z tej książki dowiesz się, że post to jest dobrowolne powstrzymanie się od przyjmowania posiłków i spożywania płynów, które miałyby w jakiś sposób Cię karmić. Jedynie możesz pić wodę, czy wybierasz pić wodę, lub też możesz nie pić nic. W tej książce Małachow pisze o różnych rodzajach postów, głodówek, różne podejścia, co, dlaczego. Pisze również o tym, że wiedza to podstawa, warunki, odpowiednie warunki, ponieważ bardzo ciekawe przykłady są w tej książce. Ludzie zamknięci gdzieś za karę, zmuszeni do poszczenia, w ciągu kilkunastu dni, jeśli mają w sobie lęk, strach, mogą umrzeć z głodu. Natomiast ludzie, którzy wybierają dobrowolnie, wybierają pościć, mogą przeżyć bez jedzenia nawet 40, 50, 60 dni, w zależności od tego, jak zbudowane jest ich ciało. I to, jak zbudowane jest Twoje ciało, to jest trzeci warunek tego, w jaki sposób post będzie na Ciebie oddziaływał. Czwarty warunek to Twój wiek. W zależności od tego, w jakim wieku się za to zabierasz, to również ma wpływ na cały proces, który będzie przebiegał. W książce tej dowiesz się o wszystkich procesach, które zachodzą podczas głodówki.
Każdego dnia dzieje się coś innego. Odczuwasz coś tam, czasami zmęczenie, czasami ból głowy, szczególnie rano, gdy otwierasz oczy, czy w twojej głowie dzieją się różne rzeczy. Małachow w tej książce wszystko dokładnie opisał, jak to się dzieje, co się dzieje i dlaczego. To, co dla mnie w tej książce jest wyjątkowego, to to, ponieważ zajmuję się również energiami, tym, jak energie działają w naszym ciele, jak energie działają dookoła nas. Bardzo ciekawe jest to, że Gennadij Małachow pisze w tej książce o czymś, co nazwał pole. To znaczy, że nie tylko żyjesz jako jednostka, jako powiedzmy takie indywiduum oddzielone od wszystkiego, masz twój koniec ciebie, to jest tam, gdzie koniec twojej skóry. Nie, każdy z nas żyje w całym takim polu. Tworzymy pole energetyczne, taką bańkę energetyczną i Małachow pisze w tej książce, w jaki sposób głodówka oddziaływuje na całe to pole i również jak twoje życie oddziaływuje na całe to pole. Podczas krótkich, zdradzę Ci sekret z tej książki jeden, podczas krótkich postów, krótkich głodówek możesz zmienić coś w swoim ciele, możesz coś naprawić, możesz coś poprawić, ale zapis tego jest jeszcze w Twoim polu, jak to Małachow pisze w książce, korzeń problemu pozostaje gdzieś w energii wokół Ciebie. Dopiero odpowiednio długa, odpowiednio przeprowadzona głodówka powoduje, że usuwasz ten korzeń problemu ze swojego pola i to już do Ciebie nie wraca. Czy to nie niezwykłe? W tej książce również wyczytasz o tym, to bardzo interesujące, że gdy odżywiasz się, jedne produkty działają na Ciebie dobrze, uzdrawiająco, inne gorzej. Jutro Ci powiem o tym więcej w przypadku drugiej książki, którą chcę Ci przedstawić. Tą książkę Małachowa mam akurat w wersji elektronicznej, dlatego nie mogę Ci pokazać okładki, ale wkleję na dole w komentarzach, wkleję okładkę, więc możesz zobaczyć, jak ona wygląda i taką sobie zakupić, jeśli Ciebie to interesuje. I z różnych książek o zdrowym odżywianiu dowiesz się, że niektóre produkty zakwaszają Twój organizm i one nie są dobre, szkodzą Ci, nie sprzyjają Twojemu zdrowiu. Natomiast podczas głodówki w Twoim ciele zachodzą normalne, zdrowe, naturalne procesy zakwaszenia Twojego ciała. To jest niesamowite, że z jednej strony zakwaszanie w zewnętrzny sposób naszego ciała powoduje choroby, natomiast w czasie postu Twoje ciało zakwasza się w naturalny sposób od środka. Ten proces zakwaszania jest takim procesem uzdrawiania.
stwarzania nowej atmosfery wewnątrz, całkowicie innej niż to zakwaszanie z produktów, które zjadasz i cię zakwaszają. To jest całkiem inny rodzaj zakwaszania. I wyróżnia się takie dwa przełomy kwasicze, w zależności jak długo pościsz, ale mówi się o dwóch przełomach kwasiczych i to warto poprowadzić głodówkę do momentu właśnie przejścia przynajmniej przez te dwa przełomy kwasicze. Pierwsze odbywa się wokoło, ja obecnie jestem w pierwszym, on odbywa się tak między 6 a 10 dniem postu, a drugi między 17 a 22 dniem postu. Właśnie to zależy od wieku i od tego, jakie mamy ciało. Tak to się reguluje. I właśnie, ach, to już Ci powiem, że po tym drugim przełomie kwasiczym to właśnie wtedy usuwane są z Twojego pola zapisy, korzenie różnych dolegliwości, może nawet takich, o których nie wiesz. W książce Małachowa dowiesz się w szczegółach o różnych przypadkach, na co głodówka może pomóc, na co pomogła, komu i jak, w jaki sposób ona oddziaływuje. Co więcej, dowiesz się o tym, jak podczas odżywiania się odkładają się w Twoim ciele różne złogi i które złogi, w jaki sposób, gdzie się odkładają i na co mają wpływ. To jest duża inspiracja do tego, żeby się w pewnym momencie ich pozbyć, żeby je wymieść. Jak to pisze Małachow, post jest to taki rodzaj wymiatania z naszego ciała tego, co jest tam nam niepotrzebne. Na koniec nie powiem Ci wszystkiego, co jest w tej książce. Jeśli Cię to interesuje, zakup sobie ją, naprawdę warto taką pozycję mieć. Na koniec powiem Ci tylko coś niesamowitego jeszcze bardziej, to znaczy, że Małachow pisze o tym, w jaki sposób ciało podczas postu przestawia się na odżywianie wewnętrzne, czerpie energię z wewnątrz, a również potrafi czerpać energię z powietrza. Tak jak rośliny potrafimy czerpać energię z powietrza, z wdechem, poprzez skórę i potrafimy tą energię we właściwy sposób wykorzystać. Dlatego też głodówka to nie jest proces cierpienia, umartwiania się, żalenia się nad sobą. Jest to proces pełen energii, pełen szczęścia, radości. Jak zrozumiesz, co się dzieje w twoim ciele, nie masz lęku, jeśli pojawiają się jakieś niepokoje, masz odpowiedzi na wszystkie pytania. I właśnie głodówka lecznicza w Pozycja napisana przez Giennadija Małachowa. Ja myślę, że jest jedną z podstawowych książek, którą każdy, kto myśli o tym temacie w ogóle, powinien mieć w swojej biblioteczce i do niej sięgnąć. Nawet jeśli nie zamierzasz pościć, ale myślisz o tym, jak to, po co, dlaczego, warto tą książkę mieć. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro. Jutro powiem Ci o innej książce, którą mam na swojej półce akurat. Cześć.